Hej, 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 siemko, jestem Bartoszek i to kolejny odcinek na moim kanale z gry Supermarket Simulator. Dzisiaj będę chciał z tych zatrudnić tutaj management tych, co noszą tutaj rzeczy. Muszę mieć 15 level, więc za niedługo akurat będę miał. Dlatego co, no zobaczmy. Tutaj dostałem poradę, żeby zawsze na to samo miejsce wszystko kłaść, żeby to nie było aż tak chaotyczne. Ale jak mam tyle lodówek, to no dobra, ale to jest... Te dwie lodówki by musiały być, wiecie, to wszystkie, ale mam pomysł. Przesunę te lodówki tam, bo ja bym chciał w tym mieć, albo dobra, zostawię jak było. Tylko ja mam tutaj 4 półki, a to się chyba nie da jakoś zaznaczać, czekajcie. Dobra, pokaż mi kredyty, bo żeby nie było, że zaraz bankrutuję. Tutaj 13 dni. No dobra, dzień mogę zacząć. Tutaj wyrzucę karton. Żeby na półki dawać przedmioty, ale tego mam akurat dużo, bo mam na innych półkach. Będę chciał mieć chyba najwięcej na tych półkach, takich wszystkiego, tylko to się powtarza 3 razy. No dobra. To jest jednak bardzo chaotyczne. Dobra, czego nie mam? Tego mam chyba mało. Nie aż tak mało. Mam tu karton wody? Mleka mam dużo. Dobrze, mleczko. To ja dołożę. O! Tu pokazuję takie większe, ile tego jest. Dobrze, czemu do mojej kasy? Dzień dobry, dzień dobry. 38 i dobra. Jeżeli film się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał. Będzie mi bardzo miło, jak będzie tutaj 6 łapek w górę. Już się wszystko chaotyczne robi, ale no dobra. Tego nie mam. Dobra. Sorry, sorry, ale nie mam tej rzeczy. To jest, to jest, to jest, to jest, to jest. Gdzie to jest?
To. Chyba. Właśnie mleko to duże mam jeszcze, ale... Dobra. 37, 70. Czemu do mnie taka kolejka? No przepraszam, no ale kurde. Szybciej, szybciej. 51, 14, to grosika. No tylko ja tutaj chwilę będę i nie wiem, co się dzieje w całym. No zamówiłem dopiero, no sorry. Okej, mogę tu dam. Tu dam, tu czegoś nie ma. W ogóle najlepiej, kiedy nagle porządek się tu cały zrobił, bo tego masła chyba nie ma czekoladowego. 15, 25. Chleba nie ma, no dobra. Chleb jest wyżej. Chleba, masło orzechowego, gdzie jest masło, gdzie jest masło? No dobra. Ojej. Poczekaj, tu masło dam. Tu dam chlebek. Te sody trzeba zaraz zobaczyć. Tu też mam syf całkiem. Tego Sprite'a mało jest. Market. Tego już chyba nie ma. Soda. 3, 30. To jest soda, no to. Wodę wszędzie popychałem i się cieszę. Jajka, jajek mało jest, ale no. Czekaj, czekaj. To masło. 4, 20. Jajek jest mało.
Jak tam ser, sera jest dużo, soki. Soki się trzymają. To jest to od grą. Tutaj tu czegoś nie ma, tu czegoś nie ma, to jest wszędzie. Poka cena. Dobra jest. A, tu jeszcze, a, no to zepsułem trochę. Ty, płatki są. Susu jest. Dobra, wiem, co mogę zamówić. To jest pasta spaghetti, bo nie rzuciło mi się to w oczy. Te mogę zaraz. Już zapalam światło. A, czy czegoś nie ma. A, kartą. No przecież wyłożyłem. A, bo ona tu stała chyba już. 45, 33. 4. Dobra. Ja to tą kasę tak oddałem jakoś, że oni sobie tak przechodzą. Mleko. Dobra. To. To. Zamów. Kawy mało, ale no dobra. Tutaj pusto, tu pusto. Ja. Aha, a czekaj. I kawę, kawę.
Tutaj czegoś nie ma. A tu chyba było tak dostawione. W ogóle zostawię tu i tu soki. Soki nie mam. Może są. Są te? Nie, to są orange. A, tam są jajka. Tam są apple, ale dobra. Jabłuszkowy, gdzie jest jabłuszkowy? Jabłuszko. 20 dzień. O, wszystko do góry. Water. 3, 20. Oj, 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 oj. 3, 20. Ja. 5, 50. I to? Ja to niżej. 7, 50. Dobra. Domów. Tego nigdzie nie ma. A, jest. Ale no to ja to daję tutaj do pierwszego. Aha, ja mogę... A to mogę? Mogę. To mogę? Mogę. Tego już nie, bo to musi być taka wielkość. No to git. Kapusia. Sus tu jest w jakimś stopniu. Dobra, no. W sumie. Dodam tu. Dobra. Co może muszę zamówić, co może trzeba, to nie wiem. Masło, no masło chyba takie. Ser tam chyba jest jeszcze, ale masło drogie jest. Tej pasty, a to jest to samo, to jest to samo. I co? No i tu tylko tego jest.
Wow. Dobra. Nagrywa się, nagrywa się. Nie, myślałem, coś się zbagowało. Dobra, zaczynam dzień. Bo tutaj trzeba jeszcze level trochę dobić. To... Ojoj. No kurczaczki, trzeba pyk. Jajka trochę jest. Mleka. Dobra, mleka. A czekaj, mogę to przerzucić do... Nie. Dobra, kupię ta susut. Nie wiem, cukier to jest chyba. Nie wiem, czy ja już nie powinienem mieć jakichś tych pracowników czy coś, tak już większy poziom. Czekaj, mam te czekapki, mam. Czekaj, to mam. Mam, to chyba mam, ale mało tego jest. To są trzy rzeczy, ja je zamówię sobie, ale... 29. Bo to jest to mleko. Spaghetti to jest. Mało tego jest. To chcę tu dawać. Dzień dobry, dzień dobry. Kasa. 15 poziom. Jo, już biegnę zobaczyć, czy mogę go zamówić. Znaczy, zatrudnić, o. Idzie on jest. To jest ziuta. Tam będzie już w magazynie. I 70. O. Mało, dobra. Wiem, co trzeba zamówić. Tam czegoś nie ma.
23, 72. No, zamówię to, nie, nie, to nie. Co to. Sól. Chcę na przykład jeszcze to, bo to schodzi szybko z tego, co widzę. To. Tak, ja dam tutaj. O, to idzie chłopek. Nie. Dobra, 26, 30, 23, 18. No i co? No i chyba dobrze, bo mamy już tego pracownika, który roznosi towar, to on chyba tu zaraz wszystko. No, tylko muszę pozamawiać wszystko, co potrzebne na pierwszą półkę, co będę dał, zawsze dawał. To chcę tam. Nie wiem, co tam jeszcze jest. Jest to, to chcę, to chcę, to chcę, to chcę. I co, zamówię sobie to. Światło mogę zapalić. To jest, tego nie ma. To się zmieni chyba, jak coś innego dam.
Dobra, idę. Pusty karton już. Tylko ciekawe, on to rozkłada byle gdzie, czy tam gdzie trzeba? Chyba tam gdzie trzeba. Nie ma flour. A, bo ja to zamówiłem i tam dałem. Tam, ale kurde, da się to usunąć? O, da się, dobra. Kurczaczki. Daj mi duży karton. Ten chyba. Dobra. Tu jest chlebek. 40, 08, 9, 28. Nie ma orange, soku orange. To jest jabłko. Orange jest tam chyba na górze, ale... Nie, to jest jabłkowy. No to kurde nie mam orange soku. Nie da się już zamówić, ale chcę dwie te. 3 złote 50. Tyle. No kurde, wiem, że nie ma soku. No sera nie ma. O, no kurde, teraz się wszystko posypało. Ser mi się wydaje, że tu gdzieś jest. Czekaj, jajka. Ser, jajka. Czekaj, wezmę mleko tam do magazynu. Tu. A nie, tu coś innego, bo to było susu, no dobra. Dobra, kończę dzień. Pasta spaghetti. 6,60 i nie pamiętam, co tam spadło. To chyba? Nie. To. Tak to. I szczerze nie pamiętam co. No ale dobra. Chcę dokonać zakupu. O, jak coś zamówię, to on tu niesie. Czy co? Nie wiem, ale...
Ser na przykład. I co, on pójdzie to tam wynieść? Tak, to poczekajcie, to ja usunę te ceny z tej lodówki. Może największy karton, dobrze, że ja je jednak mam. I tu, do jednego. O nie, to dobrze jest. Tu. To. Ser jest, jajka są. Tylko sok pomarańczowy. Ja panu wezmę sok pomarańczowy. Tam. Te rzeczy może... O kurde, tu ser był. Co, no i wszystko tu może podaję i on... To ma sens tak wszystko podawać, gdzie jest chleb. Tylko lepiej by było, jak jest miejsce, to żeby on to stąd wziął tu do... O, może być... O, aha. Znaczy... Czekaj, bo tu nie ma cen usuniętych i on tu pewnie coś... O ja... Dobra. To jest... Zara, zara, zara. Tylko chcę jeszcze na przykład mleko domówić. O. No i dobra, to jakoś będzie śmigać. Teraz bym musiał zbierać na kasjera. No i chyba te mleka tam zaniosę w jakimś stopniu. Zrobię tu porządek chyba na następne filmy. I koniec, bo co tu więcej, bo to no to mogę już samemu. Tu było to, o, tu cenę mogę tą usunąć i dać coś, czego nie ma w ogóle na tych półkach.
Dobra. Mam ochotę teraz tutaj jeszcze... No, na tym odcinku, ale dobra. Jeżeli film się spodoba, to łapka w górę, subskrypcja i co? No i koniec filmu, piszcie jakieś komentarze czy coś i co. No i pa pa!